Okej, witajcie ponownie. Kontynuuję naszą przygodę z Hero. Mamy się udać do jakiejś tajemnej świątyni. Tak więc nie czekajmy, tylko zmierzmy tam. Jeszcze sprawdzę, jak biega nasz ten kolega. Okej, tam chyba mamy się udać. Sprawdźmy tylko. Okej. O, daję radę.
Take you long enough to come and visit me. I have a very ancient scroll here for you, which I have held for many years in safety. It holds the secret of great magical energy, what we call a Kuji spell. In his wisdom, the Ninja Master has decided that you, Hero, are the first ninja since those ancient times to be instructed in the Kuji art. When the Ninja Master decided to scatter knowledge of Kuji magic long ago, he hid the scrolls which contained these spells in ancient shrines in the wilderness. The spell which you have just learned will help you to locate those shrines. Try it now. There is a shrine nearby this temple.
Okej, otrzymaliśmy zwój. Pozwala to nam znaleźć jakiś Kuji Shrine. Niestety nie mam pojęcia, co to jest. No, mały. Tak wiem, mamy tego użyć chwilkę. Dobra, grzyb wzięty. Tu coś jest. Tutaj. Gdzie my jesteśmy? O, znajdźka. Ładnie. Aha, dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Dobra, zaraz podbiegniemy do naszego mistrza. O ile to jest nasz mistrz. No tutaj już chyba nic nie ma. Poza... O, myślałem, że będą pieniądze. No dobra. Użyjmy tego.
社調べの術。
No i okej, no i co?
Hero, you must find the shrine and unlock its magic. You may cast the Detect Kuji's Shrine spell I gave you to help.
社調べの術。
Szczerze powiem wam, że nie wiem. Aha, dobra.
社 調べの術。
Jeszcze raz sprawdźmy. Latają, latają. I lecą w stronę tamtą. Aha. Okej. To już wiem, o co chodzi. Dobra, gdzie zmierzamy? Okej. Boję się przeczytać. Okej, mamy checkpointa. Podpowiedź. Aha, my możemy balansować. No, oczywiście, o ile byś... O, znajdźka. O ile oczywiście byśmy tam wskoczyli za pierwszym razem, tak? A bynajmniej znajdźkę znaleźliśmy. Ops. Dobra. Nie pozwólmy sobie spaść na dół. O, to są fajne krzaczki. Dim, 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 dim. Dim, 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 dim. Można się chować. No, czy czeka nas tu jakiś bój, czy nic? Coś znaleźliśmy. Tu, roślinka. No i dobra. Sprawdźmy, co się stanie. Okej, dostaliśmy nowy zwój. Powiedzmy czar, który pozwala nam się zamieniać w ducha. Postać ducha. O, nasz mistrz.
Ah, I see that you succeeded in locating and unlocking the spell. Very good. The Ninja Master was right. You do seem to have the talent. With it, you can cast your spirit for longer periods into the plane of spirits. Once there, you can attempt to enter living things such as animals to possess and control them for a period of time.
Okej, dobra, mamy się zamienić w ducha i przejąć kontrolę nad zwierzęciem.
変 わり身の術。
Excellent, hero. Enemies will find it more difficult to spot you in this smaller form. You will also find that animals have a keen sense of smell for tracking valuable collectible items, as well as ingredients for potions.
Czyli zamienianie się w różne zwierzęta.
Well done. You can now possess animals you meet in the wild. There are many different species in our village alone. Your training is done. You should seek out the master at the town gates. I will return now to the temple. Stop by if you want to learn about potion mixing.
Dobra, dokończę. Zamienianie się w przechodzenie w formę zwierząt pozwala nam na mniejsze prawdopodobieństwo, że nas wykryją wrogowie. Okej, czy coś tam jest? Nie, tam nic nie ma. No, płyń, hero, płyń! Ops. A, przeciwnicy. Może wykorzystamy jakąś naszą... A, okej, tu chodzi o energię. W którą stronę?
変
Tamtą.
わり身の術。
Aj. Sorry, jeszcze myli mi się. Tak, w tamtą stronę. Czy mamy udać się...
変わり身の術。
Ojej. Nie, no już nie musimy iść do mistrza. Prosto do wiochy wracamy. Okej, kwiatek. Tam. Chyba że, jeśli dobrze pamiętam, jeśli chcemy nauczyć się... Jeśli dobrze zrozumiałem, jeśli chcemy nauczyć się uczyć ważyć mikstury, to mamy wrócić do wioski, z kimś porozmawiać. Ale nie jestem pewien, czy dobrze usłyszałem i przeczytałem. Ale to chyba niewielka strata czasu.
I heard that the Ninja Master...
Nie, tu się tego nie nauczymy.
Od pana?
There you are.
Też nie. No dobra. Nie, to nie. Idziemy stąd, Hiro. Do mistrza. No, mistrzu, przybywam.
Hero, good. You have prepared yourself. I know I can trust you with this task. You are the youngest of all the tribe, but still, there have been no ninja for 3 centuries who has shown your skill in the Kuji arts. Even though you have just begun to learn the Kuji way, you show great promise. Remember your teachings. They may aid you well. You must travel down the mountain through the Jade Stone Forest. Follow the main path from there, and it will lead you to the castle. I fear these strange samurai may be coming from there. All my hopes go with you, young one. You must understand that the balance of nature must be preserved. Without it, all could be lost. Go now, with haste.
Okej, mamy opuścić wioskę i coś tam zrobić. Nie doczytałem. Okej, kolejny checkpoint. Fajnie, że są tak blisko siebie. Zobaczymy jak później. O, czytaj. Dobra, opuszczamy teraz wioskę. Aha, samuraje. Czemu nas nie widać? Hops. Hops, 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 ale jeszcze zobaczymy, czy tu nie ma przypadkiem znajdźki. Widzę, tu jest zejście. Tu jest króliczek. Czy tam zajączek. Dobra, nic tam nie ma. Hops. Hops. Ojej, oj, kamera. Dobra, znaleźliśmy jedną wadę, tak to nazwijmy. Problemy z kamerą, ale to nie aż tak straszne.
Dobra, tam są samurajowie. Tu jest grzyb. Oczywiście weźmy sobie go. Może zaatakujemy kogoś z tyłu, jeśli się uda. O, i co? O, aj, już się nie opłaca. No i dobra, pierwsi ninja, samurajowie. Za nami. O, jakaś miksturka, ładnie. Teraz to obadamy w ekwipunku. Druga miksturka. Healing Potion. To sądzę, że przy moich talentach to się może przydać. Dobra, tego się nie zepsuje. Dobra, sprawdźmy. Co to daje? Aha. Też nam przywraca życie i bodajże dodaje sił. Widzę, tutaj też jest zejście. Kolejni wrogowie. Aha, okej. Fajnie. Dobra, pozbyliśmy się dwóch. No i dobra, jak na razie widzicie, nawet sprawnie mi to idzie. Już nie jestem jakimś wielce dobrym graczem w te klocki. Aha, to już wiem, dlaczego ta gra wydawała mi się 2D. Właśnie przez takie wstawki. Oj, wodospad. Przeszkadzasz. No i dobra, i wrócił normalny. Jak myślicie, coś tam jest po drugiej stronie? O, nie da się podpłynąć. Dobra, to odpłyńmy dalej. Tu są rybki. Co jest? Nie damy rady tutaj?
No to nie, musimy zawrócić. Jeszcze mam problemy ze sterowaniem tym kapelusikiem, ale... Powiesz nam coś? No i co? I tylko po rybki tutaj przyszedłem? O nie. Dobra, biegniemy do góry. Raz, dwa, raz, dwa. A, okej. Prince of Persia. Style. Dobra, no i jesteśmy u góry. Biegniemy dalej. Okej, widzę następnych. Schowajmy się. Się nie schowamy. Aj. Trzeba sprawdzać, bo może jakieś... Wioska niedźwiedzia. Trzeba sprawdzić, może jakieś monety są, czy coś. Zobaczymy. O, dopiero się dowiedzieliśmy o sprincie, że na samym dole po lewej stronie pod zdrowiem jest nasze życie. Aha. O, ukończyliśmy level. Dobra, no to może ja w tym momencie skończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hero, co o tym sądzisz? Żegnamy się? Żegnamy się, tak? Tak. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zaczynamy nowy rozdział. Zobaczymy, co w tym rozdziale słychać. Kolejne wyzwania, kolejne misje. Tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.